Cześć, witajcie, z tej strony Gaźnik, witajcie w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale, jak i na kanale Piotrka, jaką jest seria o dwóch, co mieli gospodarstwo. No i co, jesteśmy w Farmingu 17 na mapie Boluśowa V2, jest dzisiaj ze mną Piotrek.
Dobry.
No i od razu na wstępie powiem, że jeden odcinek, już zapraszam jutro na odcinek do Piotrka, bo to serię nagrywamy, że jeden odcinek raz u mnie, raz u Piotrka, odcinki będą w piątki i w niedzielę. No i co, dzisiaj pokażę ja wam swoje gospodarstwo, a na odcinku Piotrka zobaczycie jego gospodarstwo. Dobra, idziemy tutaj, mamy naszą perełkę, czyli Bizona Z056. Idziemy tutaj do garażu. Piotrek, coś robisz?
No łączyłem kombajn.
No, mam 12 FPS-ów.
Aha.
Dobra, już się unormowało. Już się unormowało. Tutaj mamy, tutaj przychodzimy, tutaj mamy pod wiatą Ursus C360, moja taka perełka. Z tyłu talerzówkę mamy Aquila, siewnik Poznaniak oraz Cezarka Grozeta. Tutaj mamy <clears throat> Leja oraz opryskiwacz Termit. Tutaj mam drugą perełkę. Patrzcie, jak tu w ogóle świnie warczą. Mamy ZTS-a 1645 Turbo z prasą Pryfa. Taką ruską prasę. Innej prasy nie było, bo inna nie działała. Idziemy za gospodarkę szybko i lecimy w pole zaraz. Tutaj z tyłu mamy kosiarkę Samasa zieloną. Mamy rozrzutnik dwuosiowy, przyczepę Autosan D47. Kultywator taki, to jest kultywator Landsberg. Mamy tutaj taśmówkę i pług Aquila, znaczy Unia Atlas 5. Dobra, bez większego przedłużania, dzisiaj Piotrek robi żniwa u siebie, ja robię żniwa u siebie. Na odcinku dzisiaj kosimy rzepaki ogólnie. Na odcinku Piotrka tam też zobaczycie właśnie żniwa. Bo tu jest problem z wyjazdem mamy, bo ja mam ciasną wjazd na gospodarkę, ale myślę, że wyjadę.
No ja akurat tak powiem szczerze, zacząłem sobie jęczmień mucić.
O, wyjechałem.
Jęczmień mucić, ale już następny właśnie też jadę na rzepak, nie?
Mhm. Tak, bo Piotrek ma pole koło mnie. Myślę, że tutaj sobie włączymy header, tylko sobie podniesiemy, bo to rzepak.
Ale za dużego plonu to nie będę miał.
Cicho, bo ja odpaliłem bizona. Trochę głośny ten bizon, ale jeden z lepszych bizonów, jaki jest do farminga.
Tak, dopiero ty, na biegu nie mogę wrócić, czaj, w to na luzie chyba jadę. Ale ci powiem, wydaje ci. 10% mam już. Rzepak obfity. Rzepak obfity. A już, można powiedzieć, że za niecałe 2 tygodnie zaczną się rzepaki. To już będzie 15 lipiec. No, u mnie 15 idą rzepaki.
Masakra.
Wcześniej. No jak żniwa będą za tydzień, później za tydzień żniwa już będą, więc wiesz. Ja już lustrzankę właśnie będę kupował. Więc mówię, myślę, że seria wam się spodoba. Tylko że mamy problem z tą mapką troszkę, no innej mapki nie znaleźliśmy, trochę mamy lagi, ale przeżyjemy już to.
Damy radę.
Damy radę. Potrzebowałem właśnie takiej jednej mniejszej serii na kanale. Tak właśnie, że typowe takie polskie gospodarstwo. Jak wiecie, no Górale też jest polską serią, ale no tam maszyny się zmieniają, a ja chcę coś takiego stałego mieć. Najwyżej jak tutaj skończę rzepak kosić, to pojadę do Piotrka. No nie wiem, jak tutaj mi wyjdzie.
No a tak postanowiliśmy, że właśnie jeden odcinek to mnie, jeden to właśnie Tobiasza. Już tak tak, że nie mieliśmy tak, żeby kręcić chyba.
Mhm. No, takiej serii jeszcze nie było i zobaczymy właśnie, jak to nam wyjdzie, ale myślę, że nam wyjdzie. Tylko u mnie odcinki będą w piątki w niedzielę, a u Piotrka nie wiem, bo Piotrek mówił, że w sobotę i
Nie, i kiedy ty mówisz? Kiedy?
w piątek i w niedzielę ja wrzucam.
To ja sobotę i poniedziałek ewentualnie bym mógł.
W piątek i w niedzielę, bo w poniedziałek są górale, we wtorek jest Eurotruck. Ty, bo się zaklinowałem na drzewie. We wtorek jest Eurotruck nasz ten kochany, w środę jest Mały Polski Rolnik, w czwartek górale, no i w piątek właśnie jest ta seria. W sobotę Mały Polski Rolnik, no i w niedzielę sprawdzanie i ta właśnie seria nowa by była. Ale my wystartujemy w ten piątek, tak myślę, już ty... Dzisiaj nagrywamy, jest to niedziela, tak sobie na zapas nagrywam.
Przepraszam, że też tak no, A już nie wiem, co chciałem powiedzieć tak szczerze.
Ja sobie miniaturkę właśnie zrobiłem. Tak z bizonkiem na tle bizonu, tak.
A to powiem na moim odcinku.
Właśnie, Piotrek będzie prezentował na swoim odcinku tego. Gospodarstwo.
O, widzę ciebie.
Też cię widzę, bo kosisz koło mnie. A widzicie, Piotrek ma takiego bizona. O, mogę wam powiedzieć, Piotrek ma bizona takiego identyko jak mój sąsiad. Ja też koszę takim identyko czerwonym, jak koło mnie jest, dwa domy dalej. Więc jest zarąbiście. A i tak mojego wujka Claas jest najlepszy.
Ale zarąbisty jest ten pison.
No, chyba jeden z lepszych bizonów naprawdę, które wyszły. Takie małe dosyć to pole, ale ci powiem, że 60% mam. Ty mam kamerę na stojąco nawet. Kliknij sobie C, Piotrek.
No też mam.
Więc jak widzicie, modziki mamy super. Ale ja mam kabinę, więc tak kamera na stojąco mi nie jest potrzebna, bo jak wiecie, w kabinie to wszystko widać, bo macie szybkę na dole. Ta szyba jest dosyć szeroka. Ale Piotrek niestety musi jeździć na stojąco, bo ma barierkę. To prawie jeden zbiornik jest z tego pola, więc jest dobrze moim zdaniem. Zobaczymy, jak będzie szło, będą szły żniwa zbożowe. Tak jak u Piotrka będą żniwa, myślę, że u Piotrka na odcinku żniwa się uda wszystkie zrobić. To u mnie na odcinku będziecie mieli prasowanie.
Ja mam tak, no ja mam, można powiedzieć, jęczmień, rzepak i pszenica.
Mhm.
Dobra, skoczę po przyczepę.
To sobie, Piotrek, tam zostaw jakieś pole jedno, tak żeby na odcinek kostkowania było, no nie? Jedno pole ja bym ci sobie radził zostawić, żeby zrobić właśnie ten odcinek z kostkowania do ciebie.
Kostkowania. Ja właśnie tam robię jęczmień.
A.
Ja tam właśnie robię.
Nie wiemy, ile ta odcinka będzie, ta seria będzie miała odcinków, ale myślimy, że jak do... Myślę, że tak z 15, 20, o taką.
<laughs> O ile wytrzymamy. <laughs>
Nie no, myślę, że wszystkie prace zrobimy.
Mam też taką nadzieję.
Dobra, ja już tutaj rzepak wykosiłem, zaraz podjedziemy sobie 60 z przyczepą.
Trochę tak wygląda duża ta przyczepa. Ale, dobra.
No już se podjedziemy tutaj do końca. Nawet w miarę sypnęło, 2 tony 900 mi sypnęło. O, Piotrek, słyszę, Ursusa pali. Dobry.
Dobry.
Piotrek Ursusa przypala, ja tu idę po 60. O ZTS-a nie ma co wyciągać, ZTS będzie się męczył przy prasie trochę. Ale jak 60 obrobimy. Ale bardzo fajna 60.
Ale moty zarąbiste.
Mody nam się udały, tak. Może nie wszystkie, no ale no. Większość mamy udatnych. Na przykład taka przyczepa autosanowa.
A co robimy ze zbożem?
No do stodoły wsypujemy, a co mamy robić? Innego wyjścia nie ma.
Okej.
Ty, moja przyczepa ma jakieś opcje specjalne, czy tak nie? Nie, nie ma chyba opcji specjalnych. Ale mam zestaw. Halo. Hamuluj. Dobra.
Okay. W końcu ciekawe, co się udało nagrać. Ty chociaż wrzuciłeś jakiś film, nie? Ja w ogóle czasu nie miałem.
Ty, możemy nagrać polskie żniwa tutaj, wiesz? Piotrek, a dlaczego jest dwóch Piotrków?
Nie wiem.
Można by było nagrać tutaj krótki filmik z tej mapki, no nie?
Można by nagrać.
Czekaj, jadę to wysypać. Tylko sobie... Trzeba to pojechać wysypać. Mogę tam przyjechać i pomóc, jak chcesz.
No ci tak się nie potrzebujesz, albo że chcesz wjechać na jakieś inne pole, bo tak się mi tu raczej no mało zostało, że tak powiem.
A to okej, to pojadę do siebie kosić po prostu. Dobra, pootwieramy sobie.
Może się uda, że może jest wjadę na jakiś inny, ten, trochę na rzepak na tym odcinku jeszcze. A właśnie, Kasia, a jaki minutowy?
Nie, myślę, że do 25 minut góra. Nie wiem, ile tam już mamy. Co... Ja teraz jadę tam koło ciebie kosić w takim razie.
Takie mam pole jedno koło Piotrka. Na łące zaparkuję. Ło! Już w latarnię uderzyłem, ale tego nikt nie widział.
Parking płatny, pamiętaj.
Dobra, cicho dziś. Dobra, muszę zamknąć kombajn. By jełopy nie ukradły. Dobra, założymy sobie dziób. Dziób założymy, stół do wypaku chyba się zdejmie sam, no nie? Ile mamy tak w ogóle minut odcinka?
Nie wiem, bo ja nie nagrywam.
A ja nawet zaraz powiem, bo ja się zobaczę. 12 dopiero, Coś mnie zaczęło tutaj mówić. Mamy dopiero 12 minut, więc ja jeszcze myślę, że jedno pole uda się wykosić. Bo tu moje ziemniaki rosną obok Piotrka.
A na którym ty polu jesteś?
No, tutaj koło twojej gospodarki.
A.
To już pszenica, więc trzeba stanąć na kombajn. Ja nie chcę słomy, ja chcę słomę, halo. Właśnie. Jest słoma? To nie jest zła słoma. Jest słoma, jest, dobra. To już pszenica, więc trzeba lepiej stanąć, bo tu jest gęsto. A ty na kamerze stojącej robisz?
Tak, tak. Nie no, ale ja strzelam pisty. Aż powiem ci, że mam ochotę pograć na polskich maszynkach, nie?
Tylko chyba na innej mapie.
<laughs>
Bo ta nie jest jakaś taka cudowna.
Mamy czasem problemy przy połączeniu, czy nie, Kasiu?
No. Teraz tak, ja muszę wjechać jakoś tutaj.
Ale powiem ci, że jak tak, nie wiem, przez tydzień chyba nie nagrywałem, tydzień czy dwa, to powiem ci, że no wyszedłem z tego.
Mhm. Bo brakuje tego.
No.
Trochę nawet sypie. Oj, właśnie mamy takie spadki FPS-ów do 40, jak się patrzymy na krowy. I nie wiem, czy na tej mapie tylko krowy lagują, czy coś jeszcze.
Ty 7 na godzinę bez sieczkarni to dobra prędkość, bo bez sieczkarni się szybciej chyba kosi. Nie, bez sieczkarni się kosi wolniej, a sieczkarnią się kosi szybciej. Tak mi kiedyś kombajnista mówił. Więc ludzie, jak coś, to mnie okrzanicie w komentarzach najwyżej.
Dobra. <laughs>
Kurwa, kamień. Dobra, oczywiście modów nie podamy wam, a mody wszystkie są wydane na stronie LS World. Do Piotra ktoś dzwoni.
Oj. Przepraszam, muszę odebrać.
Tak, Piotrek musi odebrać. No i myślimy, że w ogóle seria wypali. Że zostawicie prawilną łapkę w górę, subika, jakiś komentarzy. Bo to bardzo motywuje, jak wiecie. Mamy 66%. Myślę, że tu raczej nie dokosimy tego. Chyba że ten winkielek sobie wykosimy. On tak właśnie zrobił, że ten winkielek bym sobie wykosił. Ogólnie modziki naprawdę wybraliśmy świetne, wam powiem, bo jeżeli nie jedne z lepszych, jakie są do farminga na stronkach.
Dobra, wróciłem.
O cześć. A ja właśnie koszę winkielek. To jest, nie lubię tego winklu, ale to mi jeszcze praktycznie zostanie jedno pole do wykoszenia, ale takie większe, więc będzie co do roboty. U ciebie na odcinku sobie wykoszę tam tu jedno.
Nie ma problemu. Dobra, ja tu skończyłem jęczmień.
Mhm.
Ja kończę pomału pszenicę, ale to zaraz będę miał zbiornik, więc... Pszenica ładnie w miarę sypie. Ja to pole zawsze lubiałem, jak i w 11 w Bolusiowie, tak i w 15 i teraz w 17. To pole uwielbiam po prostu, które koszę teraz.
Które kosisz?
Ono jest takie fajne, no z tym winkielkiem takim.
A, to.
Ono jest po prostu... O, ktoś tu z wozu biega, jakiś kurde dzik.
<laughs>
Trzeba strzelbę w kombajnie, dlatego jeżdżę z zamkniętymi drzwiami.
Ty masz przynajmniej kabinę.
O, cicho. Ty masz daszek.
Dobra, jadę na drugie pole.
Jeszcze będę musiał save'a temu panu podesłać. O, mamy zbiornik, halo. Dobra, ja sobie rurę otworzę. Nie mam odusieczki, zauważyłem na tej mapie. Albo że nie wgrali, nie mamy wgranym odsieczki, ale chyba nie ma wgranego do mapy, no nie? Piotrek gdzieś tu jedzie, bo go słyszę. Ten bizon chodzi jak w realu, czujesz to?
<laughs>
Na serio, jak jeszcze tak jakby kurde bizon mi za oknem jechał.
Ale na dźwięki.
No jak kurde odpalasz, to ci pies szczeka, no nie?
Ups. To nie tu.
Myślę, że skończę to pole kosić i będziemy kończyć nagrywać. A teraz co, nie chcesz sypać? Czekaj, bo coś się header zbugował. Oha, już mam pełną przyczepę, czaisz to?
O! Ale to szybko ten.
Jeden zbiornik, dobra, ja to sobie natnę.
To ile Kasiu?
Co?
To ile mieścisz?
Zaraz ci powiem. A nie mam pełnej, czego nie chciało mi wysypać? Nie wiem, poczekaj, bo mi coś nie chce... A nie, sypie się, teraz się sypie. Tylko że szybko się pojawiła tekstura, że jest napełniona, no nie?
<clears throat>
I kombajn przestał sypać, a tu wystarczy, że cofnąłem, no nie?
Teraz coś mi jakieś ścinki i się zaczęły robić, nie wiem czego.
No też mam ścinki właśnie.
No chyba od tych bizonów, bo one jednak wymagające są. Tak mi się wydaje, wiesz. Dobra. Jak dzisiaj znowu się w nocy obudzę o 4, to ja nie wiem, co ze mną jest nie tak.
A to obudziłeś się o czwartej?
No.
Ja się przebudziłem o 6.
Ja teraz prawie co drugi dzień wstaję o 4, trzeba jest to budzę się. Coś mi się odwaliło w spaniu moim. Dobra, ostatni przejazd robię. Ale się go tumani za tobą.
<laughs> A ty tam kosisz pszenicę, tak?
Mhm. Już skończę. Zaraz odcinek też skończymy. Dobra. Tutaj wycięte już mam. No jest dwa pola dzisiaj wykoszone na odcinku. Gdzie 60 jest? Ja mam 60, a Piotrek ma 55.
Tak jest.
Ale one prawie się niczym nie różnią, ale okej. Dobra, sypie się, sypie się. Dobra, tutaj widzicie, Piotrek leci zestawem, właśnie poleciał tam do siebie. No i co, myślę, że tak, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapencję w górę, komentarz, no i suba. Myślimy, że seria wam się spodoba. No i jeszcze zapraszam już na kolejny odcinek do Piotrka. Więc co, widzimy się w niedzielę. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!
Cześć.